Z nami Esmeralda Godlewska po oficjalnej konferencji prasowej przed galą Fame M M A pięć. No tak jak zwykle było ostro. Jak widzisz tą piątą edycję i twój drugi występ na gali Fame M M A?
Było ostro, ponieważ ja jestem ostrą dziewczyną i nie pozwolę sobie, aby um, ktoś mi tutaj w kaszę dmuchał. Natomiast spodziewałam się po Ewelinie większej elokwencji. Myślałam, że jest dojrzałą kobietą, bo jestem tylko rok starsza od niej. Więc myślałam, że już wykaże jakąś większą dojrzałość emocjonalną niż moja poprzedniczka. Natomiast no cóż, no okazała się e, po prostu poziomem tak nisko jak, jak poprzedniczka, więc ta dyskusja, to nawet nie mogłam znowu dojść do słowa. Nie, nienawidzę, <laughs> jak ktoś mi przerywa, e, nawet gdy chcę powiedzieć swoje elokwentne żarciki, które nikogo nie śmieszą, tylko mnie. <laughs> To, e, to nie mogłam, tak? Ja jestem bardzo ironiczną osobą i to, co często mówię, no niestety pół Polski nie odbiera, bo pół Polski e, nie rozumie tej ironii, tak? Bo ironię rozumieją tylko inteligentni ludzie.
Wspomniałaś na konferencji, że do walki z Linkiewicz nie do końca się przygotowywałaś. To nie był taki, to nie były twoje przygotowania. Jak dużo zmieniło się teraz w twoich przygotowaniach do walki z Ewelin-, z Eweliną?
E, chciałeś powiedzieć wędloną? <laughs> E, bardzo dużo. Ja naprawdę mam wspaniałego trenera, Norbert Daszkiewicz, który teraz też piątego października ma walkę. Pozdrawiam go bardzo serdecznie. E, I co jest najciekawsze, że teraz właśnie przez tydzień będzie mnie trenował Alan Kwieciński, który musiał dostać zgodę od Linki Master, <laughs> żeby mnie trenować, e, bo Norbert musi odpocząć. I jak się zmieniło moje życie? Generalnie bardzo. Ja mam teraz zupełnie więcej energii, jestem dwa razy dziennie na treningu, e, robię cardio, nauczyłam się po prostu w ciągu miesiąca tylu, tylu nowych rzeczy związanych z M M A, z tymi sztukami walki, e, bo tak naprawdę na pierwszej walce kobiet ja miałam takie podejście, dobra, wejdę, wyjdę i tyle. A tutaj, tutaj staram się, daję z siebie wszystko i też nie chcę, aby ta walka się skończyła po dwudziestu sekundach, tak? Tak jak poprzednie walki, czyli pierwsza walka moja, nie odklepałam, więc się nie poddałam. Pierwsza walka się skończyła po, nie wiem, trzydziestu sekundach, druga po czterdziestu. Ja chcę, żeby ludzie coś mieli, mieli co oglądać, dlatego myślę, że do, do drugiej rundy ją przytrzymam i w drugiej po prostu zrobimy boom. <laughs>
A czujesz taką, taki głód rewanżu z Linkiewicz? Chciałabyś, jeśli wygrasz e, następną walkę, to chciałabyś zaboksować, zawalczyć z Linkiewicz?
Mhm. Wiesz co, trochę się bym obawiała, bo ona bardzo teraz ciężko trenuje i nie powiem na nią złego słowa, bo naprawdę i schudła dziewczyna i widzę, że zmieniła swój styl życia, więc y, nie wiem, czy trenujemy M M A dalej, bo na pewno no, widzę ją na tej siłowni, bo trenujemy na tej samej, y, w tym samym centrum y, Atletyki Warszawskim, tak. E, natomiast gdybym miała jeszcze po tej walce trzy cztery miesiące na przygotowanie, rewanż, tak. I później walka o pas z Lil Masti.
No dużo się też zmienia po walkach, bo też bardzo mocno była ostre spięcie pomiędzy tobą a Linkiewicz. Po walce no było trochę pewnie jakieś, ale było lepiej zdecydowanie po walce, jest, był, był większy spokój do czasu, tak?
Do czasu, e, ponieważ, e, tak jak wspomniałam, e, ćwiczymy w jednym miejscu i ona w szatni mi po prostu takie okropne rzeczy mówiła na Ewelinę, że po prostu są wrogami, że one, ona jej nienawidzi, a tydzień później czytam na pudelku, że one są razem na wakacjach. Więc nie chcę za bardzo też pokazywać Linkiewicz, co, co robię. Eee, ja, jakie mam tam swoje tajne ciosy, co trenuję tak naprawdę, bo ona przekaże to dalej swojej przyjaciółce.
Czy chcesz kontynuować karierę po walce, czy sport, dalej trenowanie M M A po walce z kolejnej?
Bardzo. Powiem szczerze, że teraz naprawdę mnie to wciągnęło, gdy widzę, bo trenuję teraz w klubie, który jest bardzo profesjonalny i gdy widzę taki zapał tych ludzi, zaangażowanie, pasję, to ile oni wkładają to wysiłku, energii, i tak jak po prostu oddają siebie, siebie całego, albo ca-, całe, bo też ćwiczą tam kobiety, temu sportowi, to jest, to jest, to jest coś pięknego. No i oczywiście im dłużej bym ćwiczyła, tym miałabym większą szansę o walkę, na walce o złoty pas. Mam nadzieję, że kiedyś ta walka, ta walka będzie miała miejsce, bo bardzo bym chciała, nawet z Lil Masti. Choć ją bardzo szanuję i na nią nie będę na konferencji na pewno mówiła negatywnych słów.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, gdzie to mogę obejrzeć?
Sporty walki kropka org. Dziękuję ci bardzo.
Pozdrawiam, chociaż możecie mnie nie kochać, ale możecie mnie kochać lub nienawidzieć.